Mieszkanie w Nowym Dworze Mazowieckim, Twierdza Modlin. Nieruchomość znajduje się w dwupiętrowym budynku na pierwszym piętrze. Zapraszam serdecznie. Po wejściu do mieszkania, zaraz po lewej stronie znajduje się aneks kuchenny. Aneks kuchenny jest oddzielony od pokoju takim barkiem. Generalnie można go zdemontować, wtedy nam się powiększy salon, będzie salon z aneksem kuchennym. Salon z wyjściem na balkon ma powierzchnię około 12 m2. Kuchnia, sama kuchnia ma powierzchnię około 3,2 m2. Z salonu jest wyjście na balkon. Balkon jest bardzo ładny, bardzo duży, 4,5 m2 i naprawdę wygląda bardzo przyzwoicie. Mieszkanie jest w tej chwili opróżnione bez żadnych mebli, oprócz zabudowy kuchennej oczywiście i zabudowy w łazience. Łazienkę mamy o powierzchni 3,2 m2. W łazience znajduje się pralka, prysznic, umywalka i WC. W mieszkaniu nie ma gazu, dlatego woda jest podgrzewana tutaj elektrycznie bojlera, natomiast ogrzewanie całego mieszkania jest ogrzewaniem miejskim. Obok łazienki znajduje się drugi pokój, pokój sypialnia o powierzchni 6,4 m2. Lokal stanowi odrębną nieruchomość, jest księga wieczysta z jednym właścicielem, księga wieczysta jest czysta. Sam przedpokój ma powierzchnię 3 m2. Piwnica, która przynależy do tego mieszkania, jest bardzo duża, około 10 m2. Ja nazywam się Waldemar Janusz, pracuję w Biurze Nieruchomości Bonus Nieruchomości. Zapraszam do kontaktu.